No to postaw ładnie. Potem jeszcze nalejemy zaraz. Powolutku.
Franek. Za szybko pijesz.
Zostaw, bo to jest numerek, żeby pani wiedziała, wiesz? Gdzie ma nam przynieść jedzonko. Franiu.
Patrz, nie wyostrzy. No, teraz.
7. 7.
Frytki macie, dzieciaczki.
Jakie frytki?
No takie pyszne. A powiedz widzom cześć.
Cześć!
Tu popatrz.
Cześć!
Tu.
Cześć!
Ale nie krzycz.
Siemanko.
Siemanko!
Powiedz Lusia cześć.
Cześć!
Tak, dokładnie, to Solina Wolocyk. Siemano, witam was wszystkich serdecznie. Już taka ostatnia prosta przed powrotem do domu. Coś mi kamera nie chce ostrzyć, nie wiem czemu. Znaczy wiem, bo mam zepsutą, no ale <laughs> myślałem, że uda się chociaż trochę. O, jest teraz. Czekajcie, uda mi się to wyostrzyć czy nie? Jak nie, to zaraz przełączam na przednią. Dobra, przełączam na przednią, nie ma co.
Siemka!
Siemka.
Siemka!
Powiedz, siema zając. No.
Nianiu.
<clears throat> Także tak sobie odpoczywamy. Cześć Patryk, cześć Wolocyk, cześć Podlasie Team Gaming i wszyscy widzowie. Ostatnia prosta przed powrotem do domu. Podziwiajcie piękne widoki. A my zabieramy je ze sobą. Chciałoby się tu zostać. O, no to widzisz Podlasie Team Gaming. To masz fart. I od razu takie piękne widoki, nie? No, nie za długo, bo wiecie, ludzie tu są i tak dalej, więc raz, dwa tylko. Pytaliście, czy będzie dzisiaj live wieczorem. Będzie taki nocny bardziej niż wieczorny, bo wrócimy bardzo późno.
Ej.
Więc jak będę miał siłę i ochotę, to zrobimy. Tu tak krótko, tylko tyle, że no co, zjemy obiadek, ruszamy, a potem pewnie coś tam jeszcze. Ja na Solinie byłem chyba z 4 razy, no to ja ci zazdroszczę, bo ja jestem pierwszy, ale na pewno nie ostatni.
Mamo, ja ten soku! Soku ten!
No mega jest, mega.
Już ci nalewam. Jeszcze pogoda nam dopisała, więc...
No pogoda nam w ogóle dopisała super. Czekajcie, kurde, wyostrzy ta kamera czy nie?
Znaczy obawialiśmy się, nie?
No co się...
Przed chwilą płynęliśmy statkiem.
No przed chwilą płynęliśmy statkiem, ale to widzieliście zdjęcie. Więc ja jeszcze nie byłem, za daleko mam. O, no to widzisz. O, znalazłem patent na te ostrzenie. Jak będę non stop klikał na ekran, to wyostrzone jest. Więc spoko.
Skąd wiesz, że za daleko?
No tak napisał Krzysiek.
Aha.
Ja też tę frytkę.
No to jest. Dzieciaki wcinają frytki, my czekamy na grilla i ruszamy do domu. Będzie live ETS? Oj, piękne widoczki, jest tylko zmęczony od 10 do 15. Tak, będzie późno, więc będzie na pewno ETS albo Fernbus. Jeszcze się zastanowię, co będzie działać lepiej i zobaczymy. Ale raczej Euro Truck Simulator. Ja mieszkam okolice Jasła. O, no to ty masz gdzieś tu po drodze, bo mijaliśmy Jasło, nie? Ty, to w drodze powrotnej jedziemy do ciebie na kawę. Ej, znalazłem patent, jak wyostrzyć. Przybliżyłem trochę i wyostrzyło nagle. Wolocyk, to my jedziemy do ciebie na kawę w drodze powrotnej. <laughs> Elegancko napisał. Spoko, wysyłaj adres na priv. I odwiedzimy cię. Dawaj frytę. Ale ślicznie.
A pokazujesz przód?
Co?
Tato!
No, tam.
Siebie czy? Wyostrzyło?
Wiesz co? Zrobiłem tak, że przybliżyłem i wyostrzyło.
Ale to ona nie krzycz tak.
Ej, tato!
Teraz znowu się rozmyło. Co, synu?
On gada do ciebie.
Co, syneczku?
I chyba jechał
Statek kolejny, tak? No.
Wiesz co, no my mamy 4 godziny drogi, więc nie będzie to szybko, nie? Bo która jest teraz godzina? Jest godzina 17, zanim zjemy, o 18 ruszymy, czyli 22 gdzieś będziemy w domu, zanim się rozpakujemy, to tak koło 23 będzie live. I spoko, jeśli chcecie Eurotracka, to możemy zrobić, nie ma problemu. Nie, płynęliśmy statkiem, nie rowerkami. Takim pirackim statkiem płynęliśmy. No, to nacieszcie się tymi widokami, co my.
Mhm.
My wam dziękujemy za uwagę. Urlop się udał. I co? No, wracamy do was już do normalności po 23. Spotykamy się w mojej ciężarówce Renatce. Także co? Trzymajcie się. Cześć, papa. Pa. Powiedz papa, Lusia. Powiedz pa.
Powiedz pa.
Powiedz Franio pa. Powiedz pa.
Pa!
Pa. To zobaczysz zapis Podlasie Team Gaming.
Napij się, tata!
Pa, żono.
Pa.
Napij się, tata.
Tata, napij się ci
Napiję się zaraz.
Jak rozlejesz.
Teraz.